Proszę Państwa, to jest znowu ta sama firma, ja ją dopiero otworzyłem. Zastanawiam się nad środkami trwałymi. Tutaj jest cała lista tych środków trwałych, taka wielka lista za 45 tysięcy. I teraz, co się stanie, jeżeli moje przychody w tym roku, z racji tego, że jestem ogrodnikiem, będą na przykład 70 tysięcy. Proszę Państwa, wpisujemy sobie 70 tysięcy w przychody i mamy, powiedzmy, że nie mam żadnych innych kosztów, mam tylko te narzędzia, które już po prostu mam. Nie mam samochodu, nie mam telefonu, nie rozdrabniamy się, <clears throat> albo może inaczej, powiedzmy, że wszystkie moje koszty to 5 tysięcy. O, tak jest lepiej. Do końca roku wszystkie moje koszty to 5 tysięcy. Czyli koszty to jest 5 tysięcy, a te środki trwałe, które sobie jednorazowo wrzucę w koszty, to jest 45 tysięcy. Ja przepraszam, że to się rusza, ale jest wygięte i następnym razem poproszę, żeby mi to wyprostowali. I to jest nasz zysk. Proszę Państwa, tak jak mówiłem, przychody 70 tysięcy, koszty 5 tysięcy, koszty związane z wrzuceniem przeze mnie do ewidencji środków trwałych i wyposażenia w firmie 45 tysięcy, zysk 20 tysięcy. I byłbym zapłacił od tego zysku 17% podatku, bo jestem na podatku na zasadach ogólnych na skali podatkowej i 17% to jest 3400. Byłbym zapłacił, ale teraz czy zapłacę? Jeżeli sobie weźmiemy te 20 tysięcy, proszę Państwa, to w tym kraju kwota wolna jest 3000. 3000. Muszę zapłacić za sierpień, wrzesień, październik i listopad ZUS. Płacę duży ZUS, to jest 1000 zł dużego ZUS-u. Ten ZUS za grudzień zapłacę w styczniu, więc już go nie rozliczam. Płacę tylko 4 ZUS-y. 1000 zł razy 4, 4 razy 1 to jest 4. Liczę to jako koszty. I teraz, proszę Państwa, po odjęciu tych 3000 i tych 4000 zostaje już mi tylko 13 tysięcy. I proszę Państwa, i to jest, żebym nie zapomniał, to jest kwota wolna, a to jest ZUS. Od tych 13 tysięcy zapłaciłbym jakiś podatek, 17% to szybciutko sobie wezmę kalkulator, bo jak się pomylę, to będzie afera. Proszę Państwa, to jest 13 tysięcy razy 17% to jest 2200, już bym zapłacił tylko, już bym zapłacił 2200 podatku.
Ale jeszcze muszę, proszę Państwa, odliczyć sobie składkę zdrowotną. 4 miesiące razy 350 zł to jest 1400 zł. Czyli odliczam sobie od tego, co sobie tutaj miałbym do zapłacenia, odliczam sobie jeszcze 1,4. I zostaje mi już tylko 0,8. Proszę Państwa, przy dochodzie rzędu 20 tysięcy złotych zapłaciłbym 0,8 tysiąca podatku. Ale mam jeszcze trójkę dzieci w wieku poniżej 26 lat, które się uczą. W związku z tym brakuje mi miejsca na odliczenie. Jeżeli moja żona nie pracuje, to gdzie ja teraz odliczę te wszystkie odliczenia? I wniosek jest taki. Niepotrzebnie wrzucam sobie wszystkie te koszty w koszty, dlatego że tak zmniejszę mój dochód, że będzie mniejszy od tego, od którego i tak bym nie zapłacił podatku. Bo trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że jeżeli jesteś podatnikiem i płacisz ZUS-y, one się odliczają. Płacisz zdrowotne, one się odliczają. Masz dzieci, one się odliczają. Jesteś na skali, masz odliczenie. I każdy z nas ma kwotę, przy której nie płaci w ogóle podatku, inną niż 3000 zł. Ta kwota wolna od podatku, ze względu na skomplikowany system podatkowy w Polsce, każdy z nas ma inną i powinniście Państwo tą kwotę sobie samemu policzyć. Bardzo dziękuję.